Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w moim salonie, który znajduje się w Świdwinie w centrum miasta, o nazwie Happy Dog. W moim salonie można skorzystać z usługi, którą wykonuję: strzyżenie, kąpiel, dbanie o higienę jamy ustnej swoich czworonogów, pazurki. Po każdej wizycie wykonuję również zdjęcia tematyczne dla każdego czworonoga. Pies ma się tutaj czuć bardzo dobrze, tutaj głównie o to chodzi. Nic nigdy nie jest tutaj robione na siłę, jeżeli pies jest też zmęczony, zawsze odpoczywamy chwilę. Jeżeli chodzi o zapisy, można zapisywać się przez Facebooka, Instagrama bądź numer telefonu. Jeżeli chodzi o zdjęcia tematyczne, znajduje się to tutaj. Jest tutaj strefa relaksu i studio fotograficzne. Każdy piesek może sobie wypoczywać w tym miejscu po lub przed wizytą. Studio fotograficzne znajduje się tutaj, czyli tutaj powstają te wszystkie zdjęcia. Mamy różne rekwizyty, które wykonuję sama. Są to takie kołnierzyki gromerskie. Dzięki temu wychodzą to bardzo kolorowe zdjęcia, tematyczne.